Jesteśmy w Kamieńcu Suskim, a ćwiczenia już się zaczęły, więc lecimy, nie śpimy.
Niech żyje cesarz! Niech żyje cesarz! Niech żyje cesarz!
Nagrywam. No, o co chodzi?
To wytniesz to.
Ręce nasze okopy, jakie zrobiliśmy.
Szanowni Państwo, to znowu ten słynny Paweł Janas, tutaj Tymon. Jak nastawienie przed bitwą? Coś mundury zmieniliście, chyba strony się zmieniły.
Nie płacą pieniędzy, nie chcą, nie dają żarcia. Idę do cara, dam lepiej.
Straż Orłowa naprzód! Marsz!
Trochę nas mało zostało już. Dobrze, niech sobie leżą. Chillera utopia.
Batalion naprzód! Batalion naprzód! Przewodni na lewo! Przewodni na lewo! Marsz! Ślusuj do orła!
Lewo, równaj się!